Witaj Dominiko, witaj Mateuszu, witam Was, drodzy Państwo, w ten wyjątkowo słoneczny sobotni poranek. Pogoda jest w pełni wakacyjna, warto więc wybrać się jeszcze w regiony naszego kraju, aby złapać odrobinę promieni słonecznych na koniec wakacji. Oczywiście najbardziej ulubionym miejscem do spędzania czasu wolnego przez Polaków jest nasze polskie morze. Ale czy wszystko wiemy o naszych polskich plażach i gdzie najlepiej się wybrać? Niektóre plaże wiążą się z ciekawą historią, inne są w ciekawy sposób usytuowane, a na jeszcze innych panuje niezwykle pogodny klimat. Na przykład Mierzeja Helska słynie z najbardziej i największej ilości słonecznych dni, bo aż 70 dni w roku. Niestety tam najsilniej wieje wiatr. W Sopocie mamy najdłuższe molo w Europie, a na końcu tego mola stężenie jodu jest dwa razy większe niż na lądzie. Natomiast najbardziej wysunięta na północ plaża znajduje się w Jastrzębiej Górze. Jeśli chodzi o pogodę panującą dziś w wymienionych przeze mnie plażach, w Sopocie mamy 26 stopni i dużo przejaśnień na niebie. Mierzeja Helska dziś wyjątkowo ze słabym wiatrem i tam 28 stopni. Natomiast Jastrzębia Góra odrobinę mniej, 22 i tam również słaby wiatr. Ale wróćmy na chwilę do pozostałych regionów naszego kraju. Też upalnie i też wysokie wartości na termometrach, do nawet 32 stopni na ziemi lubuskiej. To najwyższe wartości dzisiejszego dnia. Na południu Polski od 30 do 31 stopni, w stolicy naszego kraju również 30, na Pomorzu od 27 stopni na Pomorzu Gdańskim do 29 stopni na Pomorzu Zachodnim. Opady deszczu pojawią się jedynie na Pomorzu Zachodnim i tam po południu mogą wystąpić także wyładowania atmosferyczne. Duża dawka słońca we wszystkich regionach, wiatr będzie umiarkowany, przez co odczuwalnie temperatura może być dużo wyższa od tej prognozowanej. Niestety osoby, które odczuwają zmiany meteorologiczne, mogą czuć dziś odrobinę pogorszenie koncentracji lub senność, ponieważ biomet nie będzie nam sprzyjał. Zachęcam więc do skorzystania z tego pięknego słońca, aby wyjść i trochę poprawić swoją kondycję aktywnością fizyczną, a także można sięgnąć po filiżankę mocniejszej kawy. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.